Jak dobrze wiemy, przeżywamy trudny czas, czas rozszerzającej się pandemii, czas, w którym wielu choruje, wielu cierpi, czas, w którym śmierć dotyka naszych rodzin, naszych wspólnot. Przeżywamy ten trudny czas, pełen lęku, pełen obaw o nas samych, o naszych bliskich. Ale te ostatnie dni przyniosły nam także liczne protesty społeczne. Są one wyrażane niekiedy w sposób bardzo gwałtowny, zdecydowany, ostry, raniący także innych. Bardzo proszę o wzajemny szacunek, o to, byśmy nie przekraczali granic, o szacunek dla siebie nawzajem, o szacunek dla miejsc świętych, dla naszych świątyń, dla kościołów. Bardzo proszę, aby one były miejscami pojednania i jedności. Nie powodujmy podziałów, nie rozrywajmy, nie przyczyniajmy się do tego, aby te podziały były jeszcze głębsze. Niech wszystkim nam zależy na jedności i pokoju. Bądźmy za siebie nawzajem odpowiedzialni.